Hejo, witam w szóstym odcinku naszej serii Minecraftowej. No i z panem Wiesiem tutaj od razu. No i dobra, można zaczynać, zjemy trochę chleba. Mm, dobra. Odcinki, jeśli chodzi o to, to będą się trochę teraz tak co drugi dzień będą, jeśli nie będzie ich. Yy, dobra, tutaj kamień. Tu dokończymy. Yy, no i dobra. No i dzisiaj idziemy trochę pokopać żelaza i innych rud. Mm, dobra, tutaj jeszcze tak ogarnąć tą ziemię. A. Mm, tu. Hop. I została dziura. Dobra. No. No i niech tak zostanie. No i dobra. Trochę drzewa można iść ściąć. O nie, tu jeszcze jestem. Bo to już wiem, co będzie jeszcze trzeba zrobić. Mhm. Weźmy trochę ziemi. No i dobra, powinno starczyć na oko. No i idziemy teraz pokopać. Mm. No i gotowe. Dobra. Yy, to tam można pójść zobaczyć, pokopać. Przydałyby się chyba pochodnie, to trzeba ściąć drzewo. Okay. Mm. Yy, dobra. I pochodnie. Dobra, tylko poczekajmy, aż tutaj się wszystko ładnie zrobi. Albo dobra, jak będziemy wracali. Tam można pójść zobaczyć do tego cave'u, kopalni, jaskini, no jakoś tak to będzie. O, węgiel. Przyda się.
Jeśli macie jakieś pomysły na budowlę lub jakieś inne rzeczy, to w komentarzu zostawcie to. A ja może zobacz, zobaczymy, co tutaj w ogóle będzie napisane. <laughs> E, dobra. E, dwadzieścia dwa tego mamy. No dobra, tam koza. O, jajo. Hmm. O, dobra. Będzie gdzie kopać. Eee, przynajmniej odzyskaliśmy torcza. Tam jest szkielet, więc tam mi się nie śpieszy. Tu można iść zobaczyć. Mm, dobra. O, żelazo. I tu jeszcze węgiel. dziesięć żelaza mamy. Nie no, że pokopiemy tak trochę, żeby była zbrojka, trochę tak. Zresztą. Oj, trochę będzie dużo tego węgla. Nie trzeba jeszcze chyba kopać, zbierać. Hmm. Okej. Okay. Dobra, dalej na szczęście nie idzie. E, tu. Dobra, tego węgla nie zbieramy. Nie widzę tam. Mm, dobra. Może tutaj będzie jakieś żelazo? E, hmm. Nie widzę. A tam już ze szkieletem nie mam ochoty się szarpać, więc wróćmy. Może tu gdzieś? Mm. No nie. Oj, to chyba komuś w oczy spojrzałem. Ucieczka. Oj, panie, co pan? Ale ja panu w oczy nie patrzałem. Sprint się skończył. Odejdź. Daj mi pan do domku pójść. Nie mam ochoty ginąć. Mm, buraka zjem. Dobra, szybko. Tam są zboża, więc będzie na jedzenie.
Chyba mnie już nie goni. Yy, dobra, jak nie goni, to zbiorę sadzonki. Posadźmy tu więcej drzew. Skąd? Skąd? Tam. Tam jest. Dobra, to niech spłonie. No i dobra. I raz, dwa tutaj z, z pszenicę, zboże. Się zbierze. Mm. Dobra. No i tyle starczy. Raz, dwa to się przerobi. Mm, tak. No. trzydzieści siedem zboża. Czy jak to? Pszenica. No, pszenicy. Tutaj ładne wejście. O, buraki. Dobra. I zasiać. Mm. Tu. Hop. Tu jeszcze. Tu i to tyle. O, jeszcze ziem ziemniaki. To się posadzi. Tu też. No i dobra. Yy. Widzę marchewki. Dobra. Jest dwa do domku. Yy, trzeba jakąś skrzynkę na jedzenie ogarnąć. Tu żelazo, włóżmy węgiel. Yy, ziemniaki trzeba przepalić. Dobra. To zróbmy tą beczkę na jedzenie. Hop. No i dobra. Tu się postawi. I tutaj jedzenie całe. Mm, a tu jeszcze jest żelazo. Dobra, to będzie tam na zbroję. Czy na coś. E, to. No i to tyle. Noc się zrobiła. To ja nie wychodzę. No i na tyle będzie z tego odcineczka. Trochę pokopaliśmy, jedzenie zebraliśmy. No i tyle. Żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku.